LinkedIn. Nie wiem, co myślicie o tej platformie. Dla mnie zawsze pierwsze skojarzenie z LinkedInem było takie, że tam są przedsiębiorcy, właściciele dużych firm, korporacji, panowie i panie prezesi, dyrektorzy i ogólnie to jest jakaś taka półka, gdzie na przykład można się zaprezentować, jak ma się jakieś takie konkretne umiejętności i szuka się na przykład dobrej pracy. Takie były zawsze gdzieś moje skojarzenia z tą platformą. Okazuje że się, że przez ostatnie nie tygodnie, miesiące, a nawet już nawet lata można liczyć, bardzo dużo się tam zmieniło i znalazłem bardzo ciekawy artykuł, który Wam bardzo mocno polecam. Przeczytam dokładnie jego tytuł, a jego tytuł brzmi tak. Bartek Ziemiański. To nieprawda, że na LinkedInie publikuje mało użytkowników i chodzi tutaj o podcast. Znalazłem tą informację, to jest bardzo świeżutka, wczorajsza, przedwczorajsza informacja. Wrzucę Wam link do tego artykułu, ponieważ tu też znajdziecie bezpośrednie połączenie do tego, do tego podcastu. Polecam, bardzo polecam poszukać i posłuchać. Dlaczego? Prosta rzecz. Zobaczcie, codziennie na polskim LinkedInie em, treści publikuje sto dwadzieścia tysięcy osób. sto dwadzieścia tysięcy osób tam publikuje każdego dnia. E, bardzo dużo się zmieniło. Jeżeli nic Ci nie mówi postać Bartka, no to jeżeli tam nie jesteś jeszcze w temacie LinkedIna, a, a prawdopodobnie niedługo będziesz, no to okaże się, że jeżeli się zagłębisz w jego historię, no to jest jedna z najbardziej znanych polskich postaci, która tam urzęduje od lat. Warto go posłuchać, ma niesamowitą wiedzę, niesamowitą wiedzą też dzieli się totalnie za free. No i wziął też udział w jednym z podcastów tutaj i bardzo, bardzo polecam to posłuchać. Oczywiście sam artykuł możecie tu też kilka ciekawostek przeczytać. Ja polecam głównie ten podcast. Zapraszam jeszcze raz. Link tutaj jest poniżej w, komenta- w komentarzu, w opisie tego nagrania oczywiście. Także zobacz, posłuchaj i koniecznie daj mi znać, co o tym wszystkim sądzisz, bo ja powiem króciutko. Ja mocno rozważam, a właściwie chyba już zdecydowałem, że niebawem również i tam będzie można znaleźć moje treści.